Za każdym razem, jak kończę film i teraz i myślę o następnym, mam jakieś takie idee, natomiast jak siadam i zaczynam pisać, to te kobiety różnej maści mi się w głowie pojawiają. I tak też było z tą bohaterką. Pomysł wziął się z jakiegoś artykułu. Było kilka kobiet, które w desperacji popełniło taki akt jakichś takich dziwnych działań. I jakoś zarezonowało to z moim mózgiem i poczułam, że jest coś bardzo niesamowitego w takiej zwykłej kobiecie żyjącej takim bardzo rutynowym życiem, która nagle postanawia zrobić coś, co zupełnie wychodzi poza jej granice wyobrażeń. I bardzo mi się to spodobało. Nie namawiam Państwa do napadów na bank, natomiast myślę, że niekonwencjonalne myślenie, i teraz się wiele o tym mówi, w wielu krytycznych momentach się sprawdza, żeby wyjść poza ramy swoich doświadczeń i zrobić coś zupełnie innego, czego sami po sobie byśmy się nie spodziewali.
Jeden z moich przyjaciół w Nowym Jorku powiedział do mnie taką piękne zdanie. Powiedział, że <clears throat> ten film jest ja w tej chwili <laughs> działam jak marketing, ale to nie o to chodzi. Powiedział, że ten film jest dowodem na to, że film jest sztuką, a nie tylko i wyłącznie elementem dostarczania serwisu czy usług, bo to ja to tłumaczę z angielskiego tak trochę, to inaczej brzmi po angielsku, nieważne. W każdym razie mi się to bardzo spodobało, dlatego że możemy pytać, czy napad na bank jest banalny, czy niebanalny. To nie ma znaczenia. Jak sobie popatrzymy na historię dramatu światowego, czy sztuki w ogóle, to największe dzieła powstawały z powodów bardzo banalnych. Z powodów niezwykle jakby wydawałoby się nieistotnych i głupich czasami. Natomiast co tworzy sztukę? To tworzy sposób, w jaki my umieszczamy ten banał w szerszym kontekście. I tutaj w tym filmie jest właśnie, to jest nie tylko o kobiecie, nie tylko o mężczyznach, nie tylko o relacjach. To jest również o kontekście społecznym, o kontekście politycznym i o tym wszystkim, co nas tworzy i co my tworzymy. Natomiast muszę powiedzieć jedną rzecz, że też takie przed wejściem nawet powiedziałem takie zdanie, że też się głupio czuję, bo Dorota jest nieprawdopodobna w tym filmie, naprawdę. I to nie to, co widzimy nawet, tylko jak ona nad tym pracowała. I tak do Adama powiedziałem przed wejściem, że no mieliśmy fajną fuchę. Matka za nas harowała.
Dzisiaj pierwszy raz widziałem ten film.
Na Dorotkę patrzy się, po prostu się patrzy, jest się z Dorotką znaczy jest się w tej historii Miry, z Mirą. Nie wiem, czy mogę spoilerować, nie mogę, tak? Jest jedna scena ta wasza.
Możesz, no.
No nie bardzo, bo to będą ludzie oglądali,
Aha.
A, właśnie, no właśnie, ale jest jedna scena, w której się bardzo wzruszyłem, no, gdzie Mira mówi, nie zostawiaj mnie samej, tak?
zanim zobaczą film, więc...
No to ta scena. Film chyba jest o tym, tak?
Ale wzruszyłeś się jako Adaś czy jako syn?
Tam siedziałem, to jako Adaś, ale jako syn patrzyłem na, powiedzmy, na waszą relację i byłem tak w niej, tak się czułem niewygodnie.
<laughs>
To jest tak pięknie stworzona, toporna ta relacja ludzi, którzy są wiele lat z sobą i chyba już nie potrafią być z sobą. I w ogóle ten film jest o tym, jak bardzo potrzebujemy bliskości.
Nie było nigdy takiej możliwości, żeby ten film był kręcony w taki sposób stricte realistyczny. Nie było możliwości, żeby on był ciemny, mroczny, przyziemny. Zawsze to gdzieś było takie, miało być jakby gdzieś uniesione z dużą ilością powietrza. I szukałyśmy gdzieś jakiegoś takiego spojrzenia, które by gdzieś z jednej strony jakby wspomagało, jakby wspierało historię Miry, czyli tak, żeby ta kamera gdzieś była blisko niej, a z drugiej strony też nie chciałyśmy gdzieś pogłębiać kamerą, czy kolorem, światłem tej sytuacji, w której jest Mira. I gdzieś chciałyśmy się gdzieś poruszać w takiej przestrzeni jej, w jej głowie po prostu, gdzieś zdjęciami, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć, jeżeli to nie jest gdzieś głupie. <laughs> I też no, inspirowałyśmy się też taką japońską fotografką, gdzie gdzieś też jest Rinko Kawauchi, chyba tak dobrze wymawiam. I ona gdzieś ma takie w swoich fotografiach, tam chyba więcej ma takiego skupienia na detalach, którego u nas nie ma, bo u nas tym detalem jest jednak Mira i jesteśmy przy Mirze cały czas. Natomiast gdzieś stamtąd wzięło się dużo inspiracji odnośnie koloru i właśnie jakiejś takiej lekkości gdzieś w pewnym sensie, bo też jakby historia dzieje się w małym miasteczku. To miało być tak, że to miasteczko gdzieś może być gdziekolwiek w Polsce, tak? Że jakby nie chcemy gdzieś konkretnie tego umiejscawiać. Także gdzieś szukałyśmy do tego jakiegoś takiego klucza wizualnego.
Kurczę, ja mam nadzieję, że się ta moja Mirka podobała i Państwu, i ludziom się spodoba, bo to jest taka kobieta, że mi się wydaje, że ja ją znałam zawsze. Dlatego, że urodziłam się na... Czy ja za długo mówię?
Nie.
Nie.
<laughs> Że urodziłam się, przepraszam, na Śląsku. Tam chodzą takie panie, które już są po 60. Te panie chodzą wszędzie. Wczoraj mi koleżanka nauczycielka z Koszalina napisała, przyjechała specjalnie, żeby zobaczyć film, że ona miała wrażenie, że ona swoje życie widzi na tym ekranie.
Jeśli dostałam tę nagrodę w Stanach, to może i one w Ameryce gdzieś tam pomykają i w ogóle w innych częściach świata. Takie panie, na których się nie zwraca uwagi, ponieważ są starsze, ponieważ nie są piękne, ponieważ nie są zgrabne, nie są modne, nie są świetnie ubrane, obsługują dom, rodzinę, męża, syna, chodzą do pracy. Są takie, mówi się o nich, ciche myszki. Ja takich cichych myszek widziałam bardzo dużo na Śląsku i czasami widzę te kobiety, mijam je na ulicy, widzę je w sklepie. Moja mama taka była. Tak przez chwilę kiedyś tam powiedziałam, że tak dedykuję jej. To znaczy moja mama nigdy nie napadła na bank. <laughs>